Witam się z Wami bardzo serdecznie w Bookshelf Tourze. Wreszcie się do tego zabrałam i nagrałam nowy Bookshelf Tour. Ostatni Bookshelf Tour był nagrywany około rok temu, ale od tamtej pory sporo się zmieniło, ponieważ się przeprowadziłam, więc mam zupełnie inne półki niż w tamtym book haulu, zupełnie inne ułożenie książek. Już pomijam to, że tych książek też przybyło od zeszłego roku. Nie pokazuję Wam w Bookshelf Tourze półek, które są w moim domu rodzinnym. Tam od ostatniego Bookshelf Touru się dokładnie nic nie zmieniło. Te książki dosłownie tak stoją jak stały, ewentualnie zostały tam tylko przetarte kurze. Więc jeżeli jesteście tego ciekawi, to Was odsyłam do Bookshelf Touru z zeszłego roku. A jeżeli chodzi o te półki, które część tutaj już widać za mną, no to to jest zupełna nowość i wszystko w tym filmie Wam dokładnie pokazuję. Ja już ten Bookshelf Tour nagrałam, więc standardowo będzie to film dosyć długi, więc szykujcie się na po prostu dobre pół godziny rozmawiania o moich książkach. Okej, zaczniemy sobie od tej węższej półki od samego dołu. Od razu mówię, że będę nagrywała to z ręki i drugą ręką tutaj będę sobie ruszać te książki, więc mam nadzieję, że nie będzie się to jakoś super trzęsło, ale nie mam żadnego takiego statywu, który byłby tutaj na tyle elastyczny, żeby poustawiać go w jakiś sensowny sposób tutaj. To samo zresztą z lampą, nawet Wam to pokażę. Tu jest taka konstrukcja na kaloryferze, która oświetla mi tutaj te książki i też nie wiem, jak to będzie z wyższymi półkami, jak to dokładnie oświetlę, ale mam nadzieję, że będzie w miarę okej. To jest półka właściwie głównie z fantastyką i głównie z takimi książkami, które ja już czytałam. Jest tutaj na samym dole ukryta za łóżkiem, więc zbyt często na te książki nie patrzę. Tutaj na samym początku mamy lore i to jest chyba najbardziej basicowa fantastyka, jaką e, możecie sobie tylko wyobrazić. Tutaj nie ma naprawdę nic odkrywczego i to się spoko czytało, ale nic więcej tutaj po prostu nie ma. Dalej mamy Alcatraz kontra bibliotekarze i jest to tom pierwszy. I tutaj już ta książka jest dosyć oryginalna, ale nadal ona nie zaangażowała mnie na tyle, żeby kupić drugi tom, dlatego jest to tylko tom pierwszy. Tu mamy Ostatnią godzinę, czyli książkę bestsellerek. Mam też drugą ich książkę, ale ona jest tam wyżej, ponieważ wydało ją inne wydawnictwo.
Światy Dantego Anny Kańtoch to jest taka antologia fantastyczno-sci-fi. Myślę, że to jest taki dobry wstęp w ogóle do sci-fi. Jeżeli nie czytacie dużo sci-fi, to możecie sobie od tego właśnie zacząć. Heksalogia o Dorze Wilk, a konkretnie Złodziej Dusz i Bogowie muszą być szaleni. Złodzieja dusz czytałam, nie podobał mi się jakoś super bardzo, a Bogowie muszą być szaleni kiedyś zaczęłam, ale jakoś nie podeszło mi to. Trylogia All for the Game, czyli The Raven King, The King's Man i Foxhole Court. Wiem, że są zupełnie nie po kolei te książki ułożone. Nieistotne. To jest obyczajowa seria młodzieżowa i dla mnie to było takie okej. Jest recenzja na kanale, jeżeli jesteście ciekawi. I tutaj mamy Wojnę Makową. Mam tutaj trylogię Wojen Makowych. Dwa pierwsze tomy są za mną. Republika Smoka to jest jedna z moich ulubionych książek, jakie kiedykolwiek przeczytałam. Na pewno jedna z ulubionych fantastyk. I w tym momencie jestem w trakcie Płonącego Boga. Odłożyłam go na półkę na potrzeby tego bookshelf touru, ale tak normalnie to on sobie teraz leży na moim stoliku nocnym i go teraz właśnie czytam. E, Tutaj mamy jeszcze Dłoń Króla Słońca. Nie ukrywam, że kupiłam tę książkę ze względu na to, że jest bardzo ładna i to jest chyba najpiękniejsza książka, jaką ja mam na półce. Te barwione brzegi to jednak jest to. I nie ukrywam, że nie mam w planach tej książki na najbliższy czas. Mam dosyć sporo serii fantastycznych zaczętych i raczej nie chcę zaczynać niczego nowego, ale pewnie i tak kupię drugi tom, jak tylko wyjdzie, bo po prostu te książki są przepiękne. Lecimy do kolejnej półki i to jest półka z klasykami. Jak widzicie, te klasyki są trochę, każde z innej parafii, ale jakoś tak nie potrafiłam się zdecydować na żadną serię, z której będę te klasyki kupowała. Tutaj mamy wielkie dwa tomiszcza Anny Kareniny. E, ostatnio, znaczy ostatnio, już parę miesięcy temu dorwałam takie bardzo ładne wydanie. Jeszcze tej książki nie przeczytałam. E, Jane Austen i Duma i Uprzedzenie. E, nie jestem największą fanką Dumy i Uprzedzenia. To chyba po prostu nie jest mój klimat. Tak samo nie jestem ogromną fanką Małych Kobietek. Tak jak bardzo lubię film, tak ta książka jest po prostu trochę nudna. Alicja w Krainie Czarów też nie jest to jakiś mój super ulubieniec, ale dało się, <laughs> dało się to przeczytać i, i było całkiem okej.
I nie było już nikogo, to też nie jest mój ulubieniec. Jakoś tak w ogóle ja nie przepadam aż tak bardzo za Agatą Christie. Ale znowu, Mistrz Małgorzata to jest jedna z moich ulubionych książek. Ja mam tutaj to wydanie zaznaczone ingerencji sowieckiej cenzury, ale czytałam wcześniej jakieś takie zwykłe wydanie z biblioteki wypożyczone, więc zakupiłam sobie właśnie to z tą cenzurą, żeby podczas rereadu mieć jeszcze jakiś dodatkowy element. Tutaj Rebeka, której nie umiem wyjąć, Rebeka Daphne du Maurier, również jeden z moich ulubionych klasyków. Mam akurat to niezbyt ładne wydanie z tym człowiekiem kanibalem, ale niech już będzie. Tu u góry są dwie takie malutkie książki. Mamy tutaj portret Doriana Graya po angielsku oraz doktora Jekylla i pana Hyde'a. Tutaj są jeszcze Trzej Muszkieterowie, nieprzeczytani przeze mnie jeszcze. Tak samo zresztą jak Lolita Nabokowa, tu się w ogóle zaczynają klasyki od Wabu. Ja bardzo lubię to, jak Wab wydaje klasyki. Wydaje mi się, że to jest po prostu takie jakieś niestandardowe. Bardziej wydają je jak współczesne książki po prostu. Folwark zwierzęcy i tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Mi się te książki podobały, ale na pewno nie jestem nimi aż tak zachwycona, jak jest dużo osób. No i tu się zaczynają klasyki od Vespera, to to w ogóle jest już inna półka, bo te książki wydane są ślicznie. Wojna Światów, o, dobra, Frankenstein. No i tutaj mam jeszcze wydanie polskie portretu Doriana Graya. Wchodzimy coraz wyżej, zaczyna być coraz trudniej, jeżeli chodzi o oświetlenie i o moją rękę, ale idziemy dalej. To jest jedna z moich ulubionych półek na moich regałach. To jest półka z książkami z wydawnictwa poznańskiego, trochę czwartej strony i tutaj jest część książek Winidia. I naprawdę wydawnictwo poznańskie wydaje takie książki, które często stają się moimi ulubieńcami. Chociaż tutaj wielu z tych książek, które są na tej półce, jeszcze nie czytałam. Na początku mamy tutaj dwa reportaże. Mamy Powiedzieli, żebym przyszła sama, Za linią dżihadu oraz Co się stało w Jonestown, czyli sekta Jima Jonesa i największe zbiorowe samobójstwo. To są książki, których ja jeszcze nie czytałam. Sarah Moss i Mur Duchów. Tą książkę kupiłam za siedem złotych ostatnio na promocji. Nie mam pojęcia, o czym ona jest. Shuggie Bain, którego jeszcze nie czytałam, ale wiem, że to jest dosyć ciężka książka, więc trochę z nią zwlekam. Heartland, a może zanim Heartland, to tutaj jeszcze u góry jest Daisy Jones and the Six, którą sobie dzisiaj zaczęłam i to jest właśnie książka, którą razem z Wojną Makową planuję sobie teraz czytać. No i Heartland, czyli książka, którą przeczytałam bardzo niedawno i mi się ona bardzo podobała.
Dziewczyna, kobieta inna to jest mój ulubieniec. Ja uwielbiam to, jak ta książka jest skonstruowana. Jeżeli to Was y, jara w książkach, to y, naprawdę polecam, bo to, jak tam się przeplatają postaci i wątki, to to jest majstersztyk. Wierzyliśmy jak nikt, to jest już totalny ulubieniec, jedna w ogóle z moich ulubionych książek, szykuje się do rereadu. Tutaj dwie książki, których jeszcze nie czytałam, ale mam bardzo duże oczekiwania, jeżeli o nie chodzi. Pierwszy jest Apeirogon. To jest książka, która ja czuję, że będzie dobra. Mamy tutaj historię Izraelczyka i Palestyńczyka, którzy ze sobą rozmawiają i ich łączy to, że oboje stracili dziecko. Brzmi to niezwykle interesująco i mam nadzieję, że będzie to tak dobre, jak brzmi. Malibu płonie i tutaj również mam bardzo duże oczekiwania. Jak widzicie, to jest druga książka Taylor Jenkins Reid na moich półkach i druga, której nie przeczytałam, a to jeszcze nie koniec. Tutaj coś jakoś tak krzywo leżą te książki na sobie, no ale tutaj mamy y, moje hardbacki z Winidia, nie będę ich wyciągać, ale mamy tutaj Niewidzialne życie Addie LaRue, które czytałam, bardzo mi się podobało. Trylogię Deva Badu czytałam tylko tom pierwszy, ale chyba będę chciała robić reread i kończyć tę serię. Swoją drogą tom pierwszy bardzo mi się podobał. Tu jest właśnie druga książka bestsellerek. Ta książka zbiera sporo hejtu, ale mi się ona całkiem podobała i na pewno będę sięgała po tom drugi. Cały ten czas Hani Czaban to była bardzo ciekawa książka, szczególnie biorąc pod uwagę, że to jest jednotomówka. No i Galant i Schwab, Galant jeszcze przede mną. Idziemy teraz do półki w mojej opinii chyba najciekawszej, ponieważ mamy tutaj książki po angielsku oraz komiksy i w sumie jedną taką książkę niestandardową, ale zaraz do tego przejdziemy. Tutaj mam po prostu paperbacki w języku angielskim. One nie są ułożone w jakiś szczególny sposób. Mam tutaj The Braid, czyli książkę, którą moja mama mi ostatnio bardzo polecała. We Were Liars, książka, którą czytałam, nadal nie wiem, co o niej myśleć. Radio Silence, o, Radio Silence i The Poet X, moje ulubieńce. Call Me By Your Name, do którego bardzo długo się już przymierzam. No i kolejne książki, których jeszcze nie czytałam. Hamnet, to jest o synie Szekspira, ile dobrze myślę. Amerykańscy bogowie Neila Gaimana. Neila Gaimana czytałam tylko mitologię nordycką i nie byłam zachwycona. Kolejna książka Taylor Jenkins Reid, której nie przeczytałam, i The Devil and the Dark Water Stuarta Turtona. Tutaj mamy jeszcze Here's to Us. Ja uwielbiam to, jak ta książka jest wydana. Ona jest taka, wiecie, że można nią tak potrząść i dlatego bardzo wygodnie się to czytało, ale strasznie mi się to nie podoba, że ona się tutaj tak, no, tak odprysła, bo to jest, jeżeli nie wiecie, jedna z moich ulubionych serii. The Bird and the Blade, czyli chyba pierwsza książka po angielsku, jaką przeczytałam. Nie była jakaś wybitna, ale całkiem taka okej fantastyka.
Into the Water, Polly Hawkins, Five Tuesdays in Winter, Lily King. Tutaj nic Wam nie mówię, bo nie czytałam jeszcze tych książek. To jest książka, którą kupiłam totalnie randomowo w, w Paryżu. Ma jeszcze cenówkę na jakimś takim stoisku ze starymi książkami. Stwierdziłam, że jest bardzo ładna, dlatego biorę. Kirkę, Kirkę, która jest, wiecie, na szczycie mojego stosiku wstydu, bo ja jeszcze Kirkę nie przeczytałam, chociaż dostałam ją na osiemnaste urodziny albo na, nie, na dziewiętnaste urodziny to musiało być. No w każdym razie sto lat temu ją dostałam. No i jeszcze jej nie przeczytałam, ale ona czeka na mnie. Ja y, bardzo lubię y, Pieśń o Achillesie. Nie mam akurat w papierze, ale, ale pożyczałam i, y, i bardzo mi się tam ta książka podobała, dlatego liczę też, liczę też na Kirkę. Tu jest ta jedna książka niestandardowa. To jest Modlitwa do morza Khaleda Hosseiniego. I spróbuję ją otworzyć jedną ręką, czy to się uda. A, chyba się uda. Tak, tylko że nie na stronie tytułowej. To jest książka, jak widzicie, która ma bardzo niestandardową formę. Jest to właściwie wiersz rozpisany na paręnaście stron z bardzo ładnymi ilustracjami. Więc to jest zdecydowanie bardziej książka do oglądania niż do czytania. No i tutaj się zaczyna moja skromna kolekcja komiksów. Mamy tutaj dwa komiksy Marvela, te takie standardowe, Strażnicy Galaktyki i Thor. Paper Girls, Paper Girls, które całkiem mi się podobały, czytałabym dalej, gdyby nie fakt, że te komiksy są jednak drogie, a na tyle aż się chyba nie wciągnęłam w tę serię. A i te dwa, te dwa komiksy również czytałam. Dalej mam dwa komiksy z tej serii z <laughs> Carrefoura. Thor kontra Loki oraz Ameryka, Ameryka? Kapitan Ameryka kontra Red Skull. No i Czarodziejki Witch, pokażę Wam okładki, bo one są strasznie ładne. Przeczytałam dwa pierwsze tomy, teraz czytam je. Czytam je. Teraz mnie czeka y, trzeci. I książka, którą kupiłam y, na jakiejś wyprzedaży, Hasib i Królowa Węży. To jest historia z Księgi Tysiąca i Jednej Nocy, a że ja za niedługo będę miała egzamin z literatury i tam właśnie wchodzi w materiał Księga Tysiąca i Jednej Nocy, to stwierdziłam, że będę się oszukiwać, że się uczę i sobie to przeczytam. Tutaj pokazuję Wam bardzo szybko to, co jest, bo tutaj jest tylko i wyłącznie Baśniobór i... O, ten palec tak jakoś blisko. Tylko i wyłącznie Baśniobór i Smocza Straż. Tu jest też zdjęcie moje z moimi przyjaciółkami, więc to sobie utniemy. Baśniobór bardzo lubię i Smoczą Straż planuję dokupić resztę serii. Tutaj, żeby Wam powiedzieć o tej półce, musiałam się wspiąć bardzo wysoko, więc przepraszam za moją trzęsącą się rękę. Tu normalnie w środku leży Moja kartka urodzinowa, <laughs> więc po prostu ją zdjęłam. Ale tak, tutaj mamy Okrutnego Księcia i to jakby nic poza tym. A tutaj mamy reportaże. Ja nie jestem jakaś bardzo reportażowa, ale czasem mi się jakiś reportaż przeczytać zdarzy, chociaż głównie słucham i wtedy ich na półce nie mam. Od dołu Paweł Smoleński, Irak, Piekło w raju, chyba ta książka ma taki podtytuł. To jest bardzo taki, chciałam powiedzieć przyjemny, no ale to raczej nie jest, <laughs> nie jest przyjemna książka, bardziej bym powiedziała całkiem rzetelny reportaż o Iraku. Polska odwraca oczy Justyny Kopińskiej, bardzo popularny reportaż. Myślę, że dobry na początek z reportażami. Najważniejszy wrzesień świata jest wyżej, tego jeszcze nie czytałam. Brakująca połowa dziejów, czyli moja księga hańby, ponieważ jestem w połowie tej książki od jakiegoś roku i nie potrafię jej skończyć. Mój brat obalił dyktatora, książka o arabskiej wiośnie. Myślę, że jeżeli nic nie wiecie o arabskiej wiośnie, to to będzie całkiem dobre na początek, bo jak widzicie, to jest bardzo cieniutkie. Każdego dnia to nie jest reportaż, ale wydało to wydawnictwo Czarne, więc stwierdziłam, że się będzie całkiem ładnie tutaj komponowało. I przechodzimy do drugiej półki, ta ma już zdecydowanie mniej ładu i składu. Tutaj w większości te książki leżą sobie tak po prostu. Tutaj w ogóle mamy jakiś randomowy zbiór Funko Popów. Tutaj mamy Trudy Canavan i jakąś jej serię. Ja nie wiem, ta seria ma na pewno jakiś, jakąś nazwę, ale nie mam pojęcia. I ona jest przedzielona imieniem Róży, bo wzrostowo tutaj pasowało. To jest kolejna moja <laughs> książka hańby i to jest również mój D N F. Nie dlatego, że mi się nie podobało, chociaż nawet ciężko powiedzieć, po prostu ja nie rozumiałam tej książki. Dobra, przejdźmy teraz tutaj. Tutaj te książki są tak upchane strasznie, więc będzie trzeba coś wyjąć. What Beauty There Is. To jest zupełna nowość. Odebrałam ją dosłownie wczoraj i nie wiem, o czym jest, ale całkiem ładna okładka. Dalej Korona ze złoconych kości. To jest książka, trzeci tom Z krwi i z popiołu i to powinno być wywiezione do mnie do domu, bo tam jest reszta tej serii. Tu mamy ferdydurkę po arabsku i jest na odwrót. E, tak, ferdydurkę po arabsku do mojej pracy licencjackiej. E, to tyle. E, kot, który czytał w Spak, dlaczego to leży jakoś dziwnie? Nie, ten tytuł jest po prostu jakoś inaczej. Nieważne, czytałam i taki sobie kryminalik. E, Katarzyna Berenika Miszczuk, Wilk i Wilczyca. E, kupione z myślą o mojej obsesji na punkcie wilkołaków i e, nadal nie przeczytane. Tu możemy przejść Gilliam Musso i Dziewczyna z Brooklynu. Nieczytane jeszcze, tak samo zresztą jak Znajdź mnie Andrea Simana. Ale tak, Duna, tom pierwszy jest za mną.
A tom drugi jeszcze nie, ale w planach. Niedawno czytane przeze mnie Pięć zauroczeń, które mi się bardzo podobało. Chyba był taki zamysł, żeby te książki Acimanna były obok siebie, ale coś nie wyszło. Nieważne. Tutaj cała kolekcja książek z U and Y A, a jak to się wyda, czyli po prostu fanfic One Direction, Icebreaker, romans o hokeju, Dom nad Błękitnym Morzem, jedna z moich ulubionych książek ubiegłego roku. Drapieżne bestie, mój instinkt, który spada. To moje bardzo duże zaskoczenie, bo nic się po tej książce nie spodziewałam, a dostałam całkiem porządną fantastykę. I seria Za kurtyną, czyli finalnie to jest mój D N F. Postanowiłam, że trzeciego tomu nie czytam, jednak te dwa tomy, patrząc na to całościowo i z perspektywy czasu, nie dostarczyły. Tutaj z kolei z zupełnie innej beczki, ale z naszymi umarłymi Jacka Dehnela. Bardzo mi się ta książka podobała i uważam, że jest bardzo oryginalna, bo nie czytałam nigdy czegoś podobnego do właśnie Ale z naszymi umarłymi. Empuzjon Olgi Tokarczuk, nieczytany, tak się złożyło, że kupiłam tę książkę dosłownie kilka dni przed tą nieszczęsną wypowiedzią Olgi Tokarczuk. No i jakoś tak, to nawet nie jest tak, że specjalnie nie chcę tej książki czytać, po prostu straciłam ochotę. Następne życie, Atticus Lish. Ostatnio w ogóle się zorientowałam, że to jest wydawnictwo poznańskie, tylko jeszcze miało taką starą, starą ikonkę. I to potwierdza moją, <laughs> moją, no, moją, moją hipotezę, że wydawnictwo poznańskie wydaje wszystkie moje ulubione książki, bo to jest jeden z moich ulubieńców takich czasów, kiedy miałam z piętnaście lat i po prostu byłam, no byłam wtedy w tej książce zakochana. Musiałabym kiedyś sprawdzić, czy ona wytrzymuje próbę czasu i czy nadal by mi się podobała. Horyzont Jakuba Małeckiego, też bardzo dobra książka. Tajemna historia Donny Tartt, do której mam trochę wątpliwości, czy ona jest, <laughs> czy ona mi się podobała, czy nie, ale generalnie chyba spoko, tak bym mogła powiedzieć. Król z bliznami Leigh Bardugo, który w sumie też powinien leżeć w domu razem z innymi książkami Leigh Bardugo, ale ja go jeszcze nie czytałam. A i tutaj taki, taki bonusik, Wielka Księga Detektywa Pozytywki. Jak byłam mała, to uwielbiałam tę książkę. E, tutaj jest książka, którą możecie, e, nie wiem, śmiać się ze mnie albo myśleć sobie, że jestem nienormalna, ale kupiłam tylko i wyłącznie dlatego, że jest e, super ładna i taka, wiecie, gruba. Bardzo jakoś tak satysfakcję daje mi samo posiadanie tej książki. No i tutaj mamy Koronę Śniegu i Krwi Elżbiety Chreślińskiej, jeszcze nieczytane. Pokazanie Wam tych górnych półek będzie skutkowało bólem wszystkich moich części ciała, ale czego się nie robi dla Bookshelf Touru.
Tutaj mamy ło, Frankensteina w Bagdadzie, może nie będę wyciągać, chociaż kurczę, ta książka ma strasznie ładną okładkę, mam nadzieję, że nie zrzucę kwiatka. Wygląda tak, ale jeszcze nie czytałam. Harry Potter i coś tam. Jedyny Harry Potter, jakiego mam, jeszcze nie czytałam. Czytałam tom jeden i dwa i się zawiodłam. Battle Royale, czyli też strasznie po prostu taka potężna księga. To mi się całkiem podobało. Tutaj <laughs> Start a Fire, myślę, że pozostawimy to bez komentarza. Tutaj na górze są książki, które niedawno kupiłam w antykwariacie, jeszcze nie znalazły swojego miejsca. Mały światek Davida Lodge'a oraz Terry Pratchett i Kolor Magii i jakaś randomowa książka po arabsku. I to od razu Wam pokażę, co jest tutaj u góry, bo tu jest seria tęczowa z wydawnictwa Dziwny Pomysł. Głównie dlatego, że te książki są niższe niż wszystkie inne, więc tutaj jakby nie pasowały mi koncepcyjnie. Bliżej już nie doczytałam, podobało mi się, nawet byłam na spotkaniu z autorką, a Dni naszego życia jeszcze przede mną. Tu jest Porwanie, czyli taka internet, interaktywna książka i to była całkiem przyjemna zabawa. Tylko Przetrwaj noc jeszcze nie czytane, to jest thriller. Almond, czyli moje bardzo duże rozczarowanie. Możecie o tym usłyszeć w rozczarowaniach tego roku. Mój znienawidzony Wielki Marsz. Im, yy, im dłużej mija od przeczytania tej książki, tym bardziej mnie ona irytuje, a słowo dupencja już <laughs> weszło po prostu do słownika mojego i moich znajomych. Także tyle dobrego z tej książki wynikło. Igrzyska Śmierci nadal nie przeczytane, a tutaj Dzieci z Bullerbyn przeczytane kiedyś w podstawówce. Kolejna książka Kinga, nie czytana tym razem, ale uwielbiam to, jak ona wygląda, te, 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 ta faktura tutaj, to nie jest faktura, no ten wiecie, ten błysk tutaj jest przepiękny i to jest taki mój ulubiony typ vintage książki. To książka kupiona kiedyś w Carrefourze, Pułapka czasu, nie mam pojęcia. To jest chyba jakaś klasyka sci-fi, ale w sumie nie wiem. E, Wiedźmin i Ostatnie życzenie nieprzeczytane. Tutaj dwie książki Tuwima, bo ja lubię Tuwima, więc jak tylko widzę jakąś jego książkę za tam wiecie dwa trzy złote, to biorę. Drugi tom Kwiatów Polskich i tutaj, jak to się nazywa? Caesar cum Caule, czyli groch z kapustą. To są takie fraszki, wierszyki, kawały, tego typu rzeczy. Wyspa Byron i Pierce. Nie lubię strasznie tej książki. Tutaj dwie książki z mojej nastoletniości. Bardzo Biała Wrona Ewy Nowak oraz Pamiętnik Nastolatki, akurat cztery. Simon oraz inni Homo sapiens. Bardzo lubię tę książkę. Uważam, że to jest bardzo fajna młodzieżówka. Wojna opiumowa nieczytana jeszcze, tak samo jak Mroczniejsze odcienie magii e, oraz e, co? Hana Al-Khalili, Najiba Mahfuza, e, też nie przeczytane jeszcze.
Eee, Dash i Lily, znaczy tutaj Dash i Lily, a tutaj dwanaście dni świąt Dasha i Lily. Bardzo lubię te książki, przyjemne, takie zimowe romansiki. Eee, kolejne kilka romansów, The Gravity of Us, też całkiem przyjemny romans. She Drives Me Crazy, też przyjemny romans, ale już trochę mniej mi się podobał. Czarny Flaming, bardzo, bardzo dobra książka. Eee, Red, White and Royal Blue, tu chyba nie muszę nikomu tej książki przedstawiać. I Koszmar Alicji w Krainie Czarów to jest gra książkowa. I tu jeszcze książka z mojego dzieciństwa, czyli Dziewczynka z szóstego księżyca. I tu Wam pokazuję tak z odległości, co jest u góry. Homo Deus, o Jezu, nie umiem trafić palcem. Homo Deus nieczytane, Małe Życie też nieczytane, niedawno kupione, ale za to te trzy książki obok przeczytałam. E, Utonęła mi się podobała, Zabierz mnie do domu tak sobie, a Zanim wystygnie kawa mi się znowu bardzo podobała. I jesteśmy jeszcze na takiej półce nad łóżkiem u mnie. Tutaj będę się starała mówić jak najszybciej, bo boli mnie bardzo ręka, jesteśmy przy samym suficie. Tu są wszystkie paperbacki Winidia. Bogowie i potwory to powinno być razem z innymi książkami z tej serii u mnie w domu, ale jeszcze nie czytałam tego ostatniego tomu. Arystoteles i Dante, o Jezu, <laughs> ale mi się ręka opada. Arystoteles i Dante podobał mi się, ale nie aż tak jak myślę wielu innym osobom. Potwór, całkiem spoko książka napisana w bardzo ciekawy sposób. Nasz ostatni dzień to też był jednak lekki zawód. Ostatnie nocy w klubie Telegraf nie czytane przeze mnie, ani też Zostawiłeś mi tylko przeszłość. Gorzki smak i wielkiej radości, całkiem w porządku książka. Myślę, że, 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 że mogę ją polecić Wam. Ale z kolei Klaudia Bianek, no to już była inna historia, ta książka mi się bardzo nie podobała. I kolejne cztery książki, których nie czytałam. Grom, Wszystkiego co najlepsze, Gwiazdka pełna życzeń i Wszystkie kolory moich wspomnień. I dotarliśmy do końca tej strasznej półki. No dobrze, i to są wszystkie książki na moich półkach. Mam nadzieję, że Wam się ten bookshelf tour dobrze oglądało, a ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!